Wszystkie konie zajęły miejsce w startboxach i za moment ruszą do wyścigu szóstego. Tak też się stało. Galenit na prowadzeniu, na drugiej pozycji Błyskawica. Galenit bardzo mocno poszedł do przodu. Druga jest Błyskawica, do której dochodzi Madame Ko Ko. Czwarty jest Bielik. Z tyłu na ostatnim miejscu galopuje Skolimów. Galenit. Galenit jest na pierwszym miejscu. Galenit na drugiej pozycji galopuje Julianka. Galenit, Julianka, Madame Ko Ko. Galenit, Galenit, Julianka, Madame Ko Ko. Galenit, Julianka i Madame Ko Ko. Galenit, Galenit utrzymuje prowadzenie. Galenit atakowany przez Madame Ko Ko. Galenit, Madame Ko Ko, Julianka i Błyskawica. Galenit, Madame Ko Ko. Galenit, Madame Ko Ko. Galenit, Madame Ko Ko. Madame Ko Ko wysuwa się na prowadzenie. Madame Ko Ko wygrywa na drugiej pozycji. Galenit, trzecie miejsce Julianka. Czwarta jest Błyskawica, piąty Skolimów i szósty Bielik.